Z Ewangelii według świętego Jana. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Wytrwajcie we mnie, a ja będę trwać w was. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Chwała Tobie, Panie.
Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. To oczyszczanie, jakiego Bóg dokonuje w nas, w naszym życiu, nie jest czymś przyjemnym. I wiele osób dlatego nie, wy, nie, nie jest w stanie podążać za Jezusem wszędzie, gdzie On idzie i gdzie chce nas prowadzić mocą swego ducha, dlatego że nie chcą się poddać temu oczyszczeniu. Jest wiele osób, które kiedy doświadczą działania Ducha Świętego, chcą od razu dokonywać wielkich rzeczy, chcą przynosić wielkie owoce, ale bardzo często chcą to czynić własną mocą. I bardzo często jest w nas wiele takiego nieuświadomionego, nieuświadomionej ambicji, czy wręcz pychy, aby to, co czynimy, przynosiło w jakiś sposób nam chwałę. Niestety taka jest ludzka natura skażona grzechem pierworodnym. I często sobie tego nie uświadamiamy. Wiele osób, które się angażują, nie zdaje sobie z tego sprawy. Ale Pan Bóg dobrze nas zna. Dlatego, tak jak zapowiedział, każdą, która przynosi owoc, latorośl oczyszcza. Po to, aby ten owoc był jeszcze obfitszy.
Tym podstawowym warunkiem, żeby to wszystko przeżyć, to jest trwać. Trwać w Jezusie i poddać się temu działaniu. Wszystkie te doświadczenia, które dla nas są trudne, kiedy czujemy się w jakiś sposób odrzuceni, upokorzeni własną słabością, wszystko to przyczynia się do naszego oczyszczenia i do wzrostu pokory w nas. We wszystkich sytuacjach, kiedy w jakiś sposób po ludzku doznajemy klęski, możemy przekonać się, że sami z siebie nic nie możemy. I to wszystko jest dla nas chwalebne. To są momenty dla nas błogosławione, chociaż my odbieramy to inaczej. Tylko ten, kto wytrwa, a kto wytrwa w Jezusie, ten wytrwa, kto rzeczywiście Go miłuje, kto całkowicie przylgnął do Niego. Ten będzie trwał niezależnie od okoliczności, niezależnie od tego, co przeżywa, czego doświadcza. I do tego jesteśmy zaproszeni, aby trwać w Jezusie, tą więzią, która nas łączy tak silnie, że nic nie jest w stanie nas oderwać, jest właśnie miłość. A miłość to nie jest coś, co z nas pochodzi, co z nas płynie, bo nasze uczucia są bardzo często zmienne, niewystarczające. To jest miłość, którą Bóg sam w nas wlewa w nasze serce. On tą więzią miłości nas ze sobą łączy, łączy tak trwale, że jeśli my sami się nie oddalimy, On, On nas na tej więzi miłości przytrzyma i przeprowadzi aż do końca. To oczyszczenie to jest nic innego jak stopniowe podążanie za Jezusem Jego drogą krzyżową. Jest rzeczą złudną myśleć, że bez krzyża zbawimy się, że bez krzyża możemy przynosić owoce. Musimy pamiętać, że idziemy po śladach naszego Mistrza, a On szedł tą drogą odrzucenia, drogą skazania, drogą męki, drogą śmierci, a dopiero potem było zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie. I, i taka jest też dla nas droga. I dlatego czasem jest to przykre patrzeć, jak wiele osób odchodzi. Tu przypomina się to, co Pan Jezus powiedział. Czy i wy chcecie odejść?
I to trzeba mieć właśnie w so- dać na uwadze, że jeśli poznaliśmy Jezusa, jeśli rozpoznaliśmy, że On jest tą drogą, prawdą i życiem, to nie mamy już dokąd odejść. I to powinno też nas zawsze otrzeźwić, jeśli cokolwiek nas odwodzi, rozprasza, próbuje gdzieś przekierować w jakąś boczną uliczkę. Także to trwanie w Słowie Bożym jest tak bardzo ważne i to nieustanne budowanie więzi, miłosnej więzi z Jezusem. A z Jezusem to oczywiście tak jak Ojciec z Synem miłują się i tą więzią miłości jest Duch Święty i to jest komunia Trójcy Przenajświętszej, tak i my jesteśmy zaproszeni właśnie do życia w tej komunii z Trójcą Świętą. Chwała Panu.